Spotykamy się w szczególnym czasie, świętujemy dwudziestą rocznicę członkostwa Polski w Unii Europejskiej. Dla Polski, dla polskiej gospodarki, dla regionów, miast, gmin były to dobre lata. Pierwsza edycja kongresu odbyła się w dwa tysiące dziewiątym roku, a więc niedługo po polskiej akcesji. Pomysł organizacji takiego wydarzenia tutaj na Śląsku, w Katowicach, nie wziął się z przypadku, lecz z potrzeby otwartego dialogu. Nie jest też przypadkiem nazwa Europejskiego Kongresu Gospodarczego, który realizując swoją misję aktywnie wspiera od lat obecność Polski w Unii.
Honor to be here today with you in a city which symbolizes so much of Poland's history and future.
To ogromna przyjemność i również zaszczyt móc być tutaj z Wami. W mieście, które symbolizuje tak wiele z historii, jak również przyszłości Polski.
We stand here in this Congress Center on the site of one of Katowice's largest and oldest coal mines.
Stoimy tutaj dzisiaj w tym centrum kongresowym na terenie jednej z największych i najstarszych kopalń węgla kamiennego w Katowicach.
For decades, the mine on this very piece of land was a vibrant economic and community hub, creating local jobs and producing energy for millions of people across up, Upper Silesia and beyond.
Przez dziesięciolecia kopalnia, która znajdowała się właśnie tutaj, była tętniącym ośrodkiem gospodarczym i społecznym, który tworzył miejsca pracy dla milionów ludzi na całym Górnym Śląsku i poza regionem Górnego Śląska.
But when the mines closed, U N Climate Conference in the space of barely twenty years.
Od regionu, w którym dominowały kopalnie węgla, przeszliśmy do miejsca, które organizuje konferencje klimatyczne O N Z-u, a zajęło to zaledwie dwadzieścia lat.
This city symbolizes the transformative power of Poland and its people.
To miasto symbolizuje transformacyjną siłę Polski i jej mieszkańców.
And it is therefore so fitting that Katowice is the home of this European Economic Congress.
Dlatego
And I want to thank Jerzy Buzek and Mayor Kukan for hosting us today.
jest to jak najbardziej uzasadnione, że Katowice są właśnie gospodarzem Europejskiego Kongresu Gospodarczego.
Many thanks.
To właśnie te szesnaście lat temu po raz pierwszy aplikowaliśmy o środki unijne i po raz pierwszy realizowaliśmy inwestycje współ, we współudziale z, właśnie z pieniędzmi unijnymi. Cała strefa kultury, Międzynarodowe Centrum Kongresowe, siedziba Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia oraz Muzeum Śląskie to są obiekty, które powstały przy współudziale środków unijnych. Półtorej miliarda złotych, z czego prawie połowa to środki unijne. Dzisiaj warto byłoby sobie zadać to pytanie, czy bylibyśmy w tym samym miejscu, gdyby nie Europa, gdyby nie wspólne działanie, gdyby nie wspólna gospodarka.
Trzy dni ważnych dyskusji, ale miałbym taką prośbę, jako od wczoraj marszałek województwa śląskiego, żeby nie tylko dyskutować, ale nam już potrzeba konkretnych działań. Mamy Ministerstwo Przemysłu na Śląsku, mamy rząd, z którym będziemy współpracować, mamy środki europejskie, mamy metropolię, mamy wspaniałych samorządowców. Łączymy siły, ponieważ świat Pędzi do przodu, my musimy pędzić razem z nim.
Kongres to jest miejsce spotkań, miejsce spotkań administracji rządowej, samorządu, przedsiębiorców. Cieszę się, że w kongresie uczestniczą ministrowie, wiceministrowie, przedstawiciele administracji centralnej.
Mamy przed sobą trudny czas. Europa przechodziła w ciągu tych dwudziestu lat przez liczne kryzysy i rozszerzenie nastąpiło w ostatnim momencie, bo przecież kryzys gospodarczy, który przypłynął do nas zza Atlantyku, energetyczny, migracyjny, kryzys związany z trudnościami we współpracy euroatlantyckiej i zakończeniu tej wielkiej misji otwartego handlu ze Stanami Zjednoczonymi Ameryki Północnej, potem kryzys covidowy i wreszcie zdradziecka napaść Rosji na Ukrainę. Proszę Państwa, pomimo tych kryzysów pozostaliśmy zjednoczeni i wprowadziliśmy Unię Europejską pięć lat temu na drogę największej systemowej transformacji w jej historii. Niezwykłe osiągnięcie, Jean Monnet miał rację. Europa buduje się poprzez kryzysy. Potrafi na nie odpowiadać. Na tym polega europejski geniusz. Również teraz.
Historia wróciła do nas i to w tym najbardziej fizycznym wymiarze. Polityka wróciła do nas i to w tym najbardziej też brutalnym i twardym wymiarze. I dzisiaj Europa, dzisiaj Unia Europejska musi stać się kontynentem bezpiecznym dzięki własnemu wysiłkowi, także wysiłkowi zbrojnemu. Chcę powiedzieć, nie ma żadnego fatalizmu. To nie jest tak, że Ukraina, biorąc pod uwagę dysproporcje, musi przegrać wojnę z Rosją. Nie. Gdyby Europa była lepiej przygotowana, gdyby starczyło Europie i liderom europejskim lata temu wyobraźni, gdyby Europa była lepiej przygotowana na takie trudne czasy, to być może Rosja nie odważyłaby się zaatakować naszego przyjaciela, jakim jest Ukraina. Europa może i musi uniknąć konfliktu. Europa może i de facto jest bezpieczna, a Polska jako serce Europy jest także bezpieczna, jeśli nikt nie zmarnuje tego naszego wspólnego wysiłku, jakim było budowanie Europy zamożnej, technologicznie rozwiniętej, cywilizacyjnie postawionej najwyżej w historii całego świata.